W dniach 29-31 maja 2015 roku na terenie ziemi międzyrzeckiej odbył się pierwszy zlot właścicieli i motocykli BMW R75 i Zündapp KS750. Na miejsce pierwszego zlotu organizatorzy wybrali rejon niemieckich fortyfikacji i umocnień obronnych z czasów II wojny światowej. W imprezie uczestniczyli właściciele zabytkowych motocykli praktycznie z całego kraju. Uczestnicy zlotu gościli we wsi Wysoka, odwiedzili także Lubrze i zwiedzili na ziemi i pod ziemią pętlę boryszyńską. W planach zlotu przewidziano także zwiedzanie mostu obrotowego w Bledzewie. Jak się okazuje, w naszym kraju posiadaczy motocykli BMW R75 i Zündapp KS750 jest całkiem sporo. Na temat zlotu i o motocyklach postanowiliśmy porozmawiać podczas pobytu uczestników na terenie Muzeum Fortyfikacji i Nietoperzy w Pniewie. Pan Łukasz Wyra, organizator pierwszego zlotu właścicieli i motocykli BMW i Zündapp. Pozazdrościł pan Niemcom, Włochom, Francuzom i postanowił zorganizować coś takiego u nas. <laughs> Jak to było? Jak zrodził się pomysł na tę imprezę?
Pomysł zrodził się od tego, że kilka lat temu kupiłem taki motocykl. Po następnych kilku latach udało mi się go wyremontować. Zacząłem jeździć, zacząłem spotykać innych ludzi, którzy mieli takie same pojazdy. No i tak jak pani powiedziała, w dzisiejszych czasach świat jest bardzo mały i udało się zadziergnąć znajomości za granicą. Podpatrzyłem tam kilka zlotów, kilka takich spotkań i stwierdziłem, że Polacy nie gęsi też swój zlot powinni mieć. No i jest tego rezultat. Udało nam się zaprosić 12 motocykli. W sumie sami jesteśmy zaskoczeni tą frekwencją, bo liczyliśmy, że optymistycznie będzie 6 do 10. To już było bardzo dobrze, więc jesteśmy zadowoleni. Mówię jesteśmy, bo to nie jest tylko mój wysiłek, ale również wspomagała mnie bardzo żona i kolega z Torunia, więc Udało się, jesteśmy, cieszymy się.
Czyli żona przychylnym okiem patrzy na pana hobby.
No,
Podziela je?
żona i córka, tak oczywiście, no, spędzamy czas razem, jeździmy wspólnie na wszystkie wyprawy, więc jest bardzo fajnie. No jest teraz tylko dylemat, która kobieta ma jechać w wózku bocznym, a która na tylnym siodełku, które nie jest tak wygodne.
Kłócą się o co? O wózek oczywiście.
Wózek oczywiście, tak, o większy komfort. Także musi żona zrobić prawo jazdy i w tym momencie swój motocykl i temat się rozwiąże.
A właśnie, gdybym chciała coś takiego nabyć, gdzie mam szukać? No bo nie w normalnym sklepie raczej tego nie dostanę.
Jest rynek tych motocykli, można znaleźć i egzemplarze gotowe, odrestaurowane, a można również składać po kawałku z części, kupując, używając replik i tak dalej, i tak dalej. Jest wszystko możliwe w dzisiejszych czasach, oczywiście kwestia zasobności portfela i albo determinacji.
No właśnie, dosyć kosztowne.
Kosztowne, owszem, <laughs> nie ten, ale no, każdy sobie radzi jak może. Tak.
Ale satysfakcja duża, prawda?
Duża satysfakcja, duża, duża radość. No i mimo swoich 70 lat są to pojazdy w pełni użytkowe i w pełni sprawne. Jeżdżą doskonale w terenie, są do tego wręcz stworzone i całkiem, całkiem jak na swoje lata wygodnie da się tym podróżować i jeździć. Oczywiście nie za szybko, bo prędkość maksymalna to około 90-100 km na godzinę, ale inne kwestie nie ustępują zupełnie współczesnym pojazdom.
No właśnie, a jak popsuje się? Gdzie się wtedy udajecie? <laughs> Czy sami?
No,
Czy raczej sami?
każdy radzi sobie jak może. Są wyspecjalizowane firmy, które zajmują się tymi markami i tymi typami motocykli. Są mechanicy. Jeden motocykl wczoraj się zbuntował, właśnie ten na końcu. Zepsuł się zawór, no ale udało się przez noc postawić go na nogi i dzisiaj już z nami jeździ, także
Sami pasjonaci i specjaliści w końcu, jakże mogło być inaczej?
no tak, udało się, o drugiej skończyli nad ranem. Motocykl zreanimowany, jeździ z nami już normalnie.
Żeby wziąć udział w takim zlocie, są jakieś wymagania, obostrzenia, czy po prostu może przyjechać każdy chętny na tę imprezę?
Każdy, kto ma taki pojazd, to znaczy BMW R75 albo Zündappa KS750, bo to jest impreza dedykowana wyłącznie właśnie właścicielom tego typu motocykli.
Rozumiem, że następne zloty oczywiście też będą.
Chyba tak. No, wczoraj rozmawialiśmy przy ognisku na ten temat i wygląda na to, że zrobimy kolejny jakiś taki zlot w innej części kraju, bo szukamy miejsc tak zwanych klimatycznych, związanych trochę z jakąś historią, z historią II wojny światowej, które jakby naturalnie wpisują się w te motocykle, czy te motocykle wpisują się w te miejsca, jakby na to nie spojrzeć. I tutaj muszę powiedzieć, że Międzyrzecze jest rewelacją. Przyjechali ludzie z całej Polski, tak? Białystok, Toruń, z nadmorza, ja jestem ze Śląska, ze Szczecina, z Poznania jest kilka osób. Większość z nich nie miała pojęcia, co ich tutaj spotka, jak to tutaj wygląda. I muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, że przyjechaliśmy właśnie tutaj, bo wczorajsza wizyta na jednej trasie podziemnej i objazd części umocnień na powierzchni zrobił ogromne wrażenie na uczestnikach i tak jak mówię, jest to super ciekawe miejsce, bardzo malownicze, bardzo atrakcyjne, z ciekawymi umocnieniami, z ciekawymi budowlami hydrotechnicznymi czy inżynieryjnymi, które niektóre z nich są wspaniale zachowane. Właśnie dzisiaj się wybieramy na most obrotowy, który dla nas zostanie specjalnie obrócony, więc mamy szansę zobaczyć coś wyjątkowego.
Taki stary motocykl ma swoją duszę.
Ma swoją duszę, często rogatą. <laughs> Także nie jest to coś, jakby to powiedzieć, bezosobowego. To każdy jest inny, każdy ma, inaczej się go zapala, inaczej się go prowadzi, inaczej reaguje. No, każdy z tych właścicieli tutaj mógłby naprawdę taką długi wywiad o swoim, tylko i wyłącznie swoim motocyklu powiedzieć.
Wierzę, wierzę, mogę liczyć na przejażdżkę.
To oczywiście mogę panią tutaj gdzieś przewieźć, także nie ma problemu.
Dziękuję i miłego pobytu.
Dziękuję.
Jest ze mną pan Tadeusz Pawlak, uczestnik pierwszego zlotu właścicieli i motocykli BMW i Zündapp. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Przyjechał pan z Łodzi.
Tak.
Tam mieszkam, tam pracuję, tam zajmuję się tymi motocyklami.
I chce pan powiedzieć z Łodzi do Międzyrzecza na motocyklu.
No nie zupełnie tak. Przyjechał na przyczepie, natomiast tutaj jeździmy, ale to z prostej przyczyny, po prostu szkoda tych motocykli na to, żeby normalnymi drogami tak sobie jeździć i przelotówki robić. Przyjemność to jest dopiero tak jak tutaj, bocznymi drogami się jedzie, można wykorzystać możliwości tych motocykli. Natomiast one na pewno do autostrady nie są przystosowane. Maksymalna szybkość to jest 90-95 km, to jest stanowczo za wolno i troszeczkę to jest niebezpieczne wtedy, kiedy inni jadą 140 czy 150 na godzinę, prawda, i nie liczą się, że ktoś może tak wolno jechać.
Wiem, że odbywają się też takie zagraniczne zloty w Niemczech, we Francji, Włoszech. Bierze pan w nich udział?
To znaczy się, powiem tak, ja sam organizuję, czy z grupą moich przyjaciół takie wyprawy do Norwegii. No 5-6 razy byliśmy zimą, czyli tam przy minus 28-30 stopniach jeździliśmy. Byliśmy w Islandii, co roku jeździmy w Pireneje od 25 lat, raz w roku co najmniej. Teraz też w czerwcu się wybieramy, po prostu tam sprawia to naprawdę przyjemność.
Pracochłonne, czasochłonne i dosyć kosztowne hobby.
No jest pracochłonne, to całkowicie przyznaję pani rację, kosztowne też, no cóż, wyprodukowanie w niewielkiej ilości podzespołów, części zamiennych, no kosztuje, to nie da się ukryć, także sumy później stają się poważne na koniec.
No właśnie, no bo oryginalne części już nie są produkowane. Są produkowane na zamówienie? Jak to wygląda?
To znaczy się, ja powiem tak, no reklamować siebie to nie powinienem, no ale trudno, zajmuję się też tym. Przez te ponad 30 lat zgromadziłem olbrzymią ilość materiału oryginalnego, rysunków technicznych, co pozwala po prostu no, zgodnie z oryginałem otworzyć, zrobić to. No i nie można się spodziewać tego, że 70-letni motocykl wszystkie mechanizmy będzie miał na podstawie oryginalnych części. Rzecz jest bardziej skomplikowana, na przykład tak jak BMW i w skrzyni biegów w trakcie produkcji według legendy Zawartej na rysunku technicznym. Każde koło zębate miało 7-8 zmian. Czyli nie można sobie wziąć od tak zwyczajnie z jakiejś tam skrzyni biegów koło, bo ono niekoniecznie będzie pasowało do tej skrzyni, którą konkretnie mamy. Także jest to dosyć skomplikowana sprawa z tą produkcją i z restaurowaniem.
A co jest takiego podniecającego w tym wszystkim? No bo chyba nie prędkość.
Nie prędkość, to znaczy się, powiem tak, różne osoby cenią sobie tutaj. Dla niektórych jest ich przeszłość militarna, co ja osobiście odrzucam całkowicie. Technika, która w tym jest zawarta, jest dla mnie interesująca. Następna rzecz, jest to wspaniały pojazd do tego, żeby urlop spędzać. Można zabrać wszystko do kosza, oczywiście jeżeli solo się jedzie samemu. I następna rzecz, człowiek poznaje tyle osób, w każdym razie w Europie, ale ja mam klientów w Stanach Zjednoczonych, w Japonii, w Australii, także kontakty międzynarodowe. I jeżeli ja motocyklem jadę we Francji czy w Hiszpanii, to ja wiem, jeżeli coś wydarzy się, to miną 3-4 godziny i będę miał pomoc natychmiast. To jest dosyć silne te więzi są wynikające z zainteresowania tymi pojazdami. Także.
Przyjemnej zabawy, miłego pobytu na terenie ziemi międzyrzeckiej. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Zlot użytkowników i właścicieli motocykli BMW R75 i Zündapp KS750, zwanych potocznie Saharami, był niewątpliwą gratką dla miłośników motoryzacji, którzy w tym czasie przebywali w Muzeum Fortyfikacji i Nietoperzy. Była to także świetna okazja do obejrzenia zabytkowych motocykli i porozmawiania o nich z właścicielami, którzy na temat zabytkowych motocykli mają dużą wiedzę, wspartą także ogromną pasją.